Cześć, witam w kolejnym odcinku na moim kanale o tym, co udało mi się wypożyczyć z biblioteki. Ostatnio udałem się do filii sekcji dla dzieci Książnicy Beskidzkiej w Bielsku-Białej przy ulicy Słowackiego i w zasadzie wypożyczyłem kontynuację znanych mi już serii. Pierwsza to Złota kolekcja Kajka i Kokosza. Tom drugi. Jak zwykle piękna, twarda oprawa. Bardzo chętnie przeczytam ciąg dalszy. Ten tom zawiera szranki i konkury, z tego co pamiętam. To jest szczegółowa rozpiska jest tutaj. Czyli pierwszy to jest Złoty Puchar, drugi Szranki i konkury. Następnie Woje Mirmieła i kolejne tomy, które okażą się w tym najprawdopodobniej w 2022 roku. Więc to jest pierwsza rzecz, którą udało mi się wypożyczyć. Drugim komiksem jest z cyklu Najwybitniejsi naukowcy. To jest tak, Najwybitniejsi naukowcy. To jest Newton, Grawitacja w akcji. Czytałem dotychczas wszystkie wydane tomy z biblioteki i jeżeli utrzymałem poziom, to jest naprawdę lektura warta uwagi. Mają fajne takie przedstawienie takich faktów naukowych, ciekawych postaci w sposób w miarę przystępny. Więc warto się z tym zapoznać. I ostatnim komiksem, który udało mi się ostatnio wypożyczyć, to jest W cieniu drzew podmuch zimy. To jest akurat komiks z cyklu 5+, czyli dla takich najmłodszych czytelników. Niewiele tekstu, duże dymki i w ogóle taki bardzo bym powiedział prosty, żeby nauczyć najmłodszych i zapoznać z medium komiksowym. Bardzo chętnie przeczytam sobie ten tom, zobaczę, czy trzyma poziom poprzedniego. Jak tylko uda mi się go przeczytać, zamieszczę opis, recenzję taką na moim kanale. To jest na razie tyle, jeżeli chodzi o nowości biblioteczne. Trzymajcie się, do następnego razu. Cześć.